Witajcie kochani, jestem bardzo zmęczona, bo jestem po y, nagraniach do nowych odcinków. Y, zaraz Wam powiem o co, o co chodzi, co będzie, jaka nowość, ale tak naprawdę to y, chciałabym Was zaprosić już dwudziestego drugiego stycznia o szesnastej czterdzieści y, przed telewizory do y, telewizji T V P. Y, tam będzie odcinek nagrywany y, z Kubą Winkowskim, Jak smakuje Polska, o, y, od nas ze Szkotowa. Będziemy my, będzie Szkotowo, będzie gospodarstwo, ale będą też ziemiaczki i przepyszne z nich przepisy. Polecam serdecznie skorzystać z tych przepisów, bo Wy może przed ekranami nie poczujecie tego smaku ani zapachu, ale jeśli spróbujecie tych przepisów zrobić u siebie chociaż część w domu, w kuchni, to zobaczycie, że warto, bo Kuba oprócz tego, że nagrywa te odcinki, to naprawdę przepysznie gotuje. Także polecam serdecznie, dwudziestego drugiego stycznia, szesnasta czterdzieści. My tam będziemy razem z Kubą Winkowskim i z telewizją T V P. A dzisiaj skończyliśmy nagrywanie y, kolejnych nowych odcinków. Y, y, to będzie produkcja dla T V N-u. Będziecie mogli nas zobaczyć i na playerze, i, mm, i właśnie y, w, w T V N. Y, to będzie y, dobra robota. Będzie kilka odcinków, kilku bohaterów, ale między innymi też my i Szkotowo, pracownicy ze Szkotowa. I teraz właściwie jak to będzie wyglądało od pierwszego marca pierwsze odcinki. pierwszego marca, nie wiem jeszcze o której godzinie, ale będę Wam dawała znać. To będą jakby codziennie wydawane odcinki, właśnie to, co się u nas dzieje. Może już nie ma tyle różnej pracy w polu, bo jest taki okres zimowo, jesienno-wiosenny były nagrywane te odcinki, więc będzie dużo rzeczy w warsztacie, w magazynie, ale też będą odcinki wyjazdowe, na które Was już dzisiaj serdecznie zapraszam. Jestem zmęczona, ale było warto. Pracujemy od rana do wieczora, Wy tu już tylko zobaczycie te parę minut już przed ekranem, ale tak naprawdę to my jesteśmy <laughs> od rana do nocy cały czas w pracy, bo walczymy z pogodą, ze sprzętem, z ludźmi, z sytuacjami, ale to wszystko zobaczycie już niedługo przed ekranami. Zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia.
I tak gramy z panią Madzią, reżyserce czołówkę.
Dzień dobry.
Czołówkę do y, programu Dobra Robota i tam chłopaki od pierwszego marca.
Dobra robota. Od marca w T T V.
I tam z tyłu już chłopaki, zobaczcie, ustawiają się do nagrania, także zaraz będzie e, akcja.
I jak, kochani? Jak to smakuje? Rewelacja.
Tak smakuje Polska.
A ziemniaczki ok? No jesteśmy, plan filmowy drugi dzień w Szkotowie. Znowu się trzeba z nimi męczyć. Ale jest fajnie, wesoło, chłopaki są nieźli, jak zwykle fajna ekipa. Z małymi takimi różnymi zdarzeniami, ale żyjemy. <laughs> No i jesteśmy tu, nasze ciągniki i my oczywiście na planie, na planie zdjęciowym.